I kolejna odsłona naszego doktoranckiego spotkania. Tym razem gościmy w studio.
Alicja Napiórkowska. Jestem doktorantką Szkoły Doktorskiej SGGW w Katedrze Techniki i Projektowania Żywności w Instytucie Nauk o Żywieniu Człowieka.
Sama nazwa katedry już jest bardzo intrygująca. A powiedz mi, czym zajmujesz się w trakcie swoich studiów doktoranckich?
Moja praca polega na wytworzeniu mikrokapsułek olejków eterycznych w celu zastosowania ich później jako konserwantu do żywności, w celu przedłużenia trwałości żywności.
O, to bardzo, bardzo interesujące, bo o konserwowaniu żywności to troszkę to jest tak, że prawda, każdy Polak zna się na medycynie, na prawie, na ogrodnictwie i chyba na konserwantach również. Czy to, czym się zajmujesz, to są te słynne literki E?
Olejki eteryczne na chwilę obecną nie są stosowane w żywności na szeroką skalę, w związku z czym nie mają swoich odpowiedników w symbolach E. Natomiast substancje, które stosujemy do mikrokapsułkowania, już takie odpowiedniki w tych symbolach E posiadają. I tak na przykład do mikrokapsułkowania żywności, między innymi właśnie olejków, możemy zastosować tak zwaną gumę arabską. Guma arabska, która kojarzy się dzisiaj z czymś, co zupełnie nie jest naturalne, chociaż nieprawda, bo jest to substancja roślinna pochodzenia naturalnego, natomiast ma ona właśnie swój odpowiednik w symbolu E i to kojarzy się konsumentom z czymś sztucznym. Unikamy teraz żywności, która posiada sztuczne dodatki. Ja w swojej pracy chciałabym zastosować do mikrokapsułkowania substancje, które tych odpowiedników symboli E nie posiadają. I tak dla przykładu zamiast gumy arabskiej chciałabym używać polisacharydów pochodzących z nasion chia, czyli z nasion szałwi hiszpańskiej.
No, czyli coś zupełnie, coś, co kojarzy się bardzo zdrowo, bo jednak nasiona chia wchodzą w skład tych wszystkich fit diet i tak dalej, i tak dalej. Tak więc można powiedzieć, że twoje badania udowadniają, że substancje przedłużające trwałość produktów spożywczych wcale nie muszą budzić naszej obawy przed tym, że produkt jest zdrowy, czy może nam zaszkodzić.
Jak najbardziej nie. Jest to możliwe, żeby stosować do utrwalania żywności substancje naturalne, które tak naprawdę jeszcze mogą dostarczyć nam jakichś dodatkowych korzyści. Tak, na przykład właśnie olejki eteryczne, poza tym, że są znane ze swojego szerokiego działania przeciwdrobnoustrojowego, zarówno na bakterie, jak i grzyby, czyli drożdże i pleśnie, to też posiadają szereg właściwości prozdrowotnych.
Jakich?
I tak na przykład możemy wymienić takie działanie jak wspomagające trawienie, wspomagające wydzielanie żółci, przeciwskurczowe, czyli rozkurczowe na przykład na żołądek. Na przykład też jest to działanie przeciw wzdęciom. Także bardzo często różne produkty żywnościowe, różne produkty spożywcze takie objawy u nas wywołują. Być może dodatek mikrokapsułek z olejkami eterycznymi będzie powodował, że takich objawów mieć po spożyciu czegoś nie będziemy. Nie będziemy takich skutków odczuwać, dzięki czemu może będziemy w stanie zjeść jakieś produkty, których na przykład teraz unikamy.
Czyli można powiedzieć, że to jest zupełnie nowe podejście do tematyki przedłużania trwałości, bo nie dość, że produkt będzie dłużej przydatny do spożycia, to jeszcze dodajemy mu pewne walory, no może nie prozdrowotne, no chociaż można tak powiedzieć, że prozdrowotne, a smakowe również.
Smakowe również, dlatego że olejki eteryczne są również znane z tego, że mają bardzo silny smak i zapach. I stąd też nie używane są w żywności w czystej postaci, dlatego że bardzo, bardzo jest wyczuwalny ten dodatek. Ja na przykład robiłam już badania takiej oceny konsumenckiej ogólnej pożądalności w napojach smoothie i mogę powiedzieć, że dodatek 0,1% czystego olejku eterycznego jest bardzo mało akceptowalny. I stąd też właśnie pomysł na te mikrokapsułki, dlatego że
No właśnie, cóż to jest takiego mikrokapsułki?
właśnie
Jak bardzo mikro one są?
jak bardzo mikro, nie jesteśmy w stanie zobaczyć, że są to kapsułki. Potrzebujemy do tego mikroskopu, natomiast same mikrokapsułki wyglądają jak proszek, po prostu. Takie jak mąka czy coś w tym stylu. Nie jak cukier, bo to nie są takie kryształki, tylko właśnie jest to forma taka bardzo sypka typu mąka.
No to faktycznie są to bardzo mikrokapsułki.
Tak.
I taka mąka, w cudzysłowie, taka mąka jest w stanie tyle dobrego dodać do tego produktu. A powiedz mi, czy ewentualnie znane są ci jakieś negatywne skutki, czy negatywne oddziaływanie olejków eterycznych na nasze zdrowie, życie, czy tylko to jest kwestia nieakceptowalności zapachu czy smaku?
Jeżeli chodzi o żywność, to jest to głównie problem właśnie w tej nieakceptowalności sensorycznej. Jest to też problem natury chemicznej, ponieważ olejki eteryczne są bardzo wrażliwe na działanie środowiska zewnętrznego, one bardzo szybko się utleniają, pod wpływem temperatury też zachodzą w nich przeróżne zmiany chemiczne, konformacyjne. No, ta mikrokapsułka właśnie ma zabezpieczyć je przed działaniem tych wszystkich czynników, ma zapewnić ich stabilność. W związku z czym nie sądzę, żeby miało to taka mikrokapsułka, żeby miała wpływ negatywny na zdrowie, natomiast na pewno jeżeli chodzi o spożycie olejków eterycznych, to jest już udowodnione, że mają one działanie przeciwalergiczne. Troszeczkę inaczej niż z zastosowaniem na skórę, ponieważ wiemy, że przy stosowaniu zewnętrznym na skórę bardzo często olejki właśnie alergię wywołują. Natomiast w momencie, kiedy je spożywamy, mamy do czynienia z działaniem antyhistaminowym.
A powiedz mi jeszcze, z jakich roślin są pozyskiwane te olejki eteryczne?
Z przeróżnych, naprawdę. W żywności głównie są to rośliny przyprawowe, czyli na przykład bazylia, może być majeranek, tymianek, oregano, ale na przykład też czarny pieprz, imbir. Mogą to być na przykład lawenda, to już mniej kojarzy.
Czyli zioła, zioła i przyprawy.
Zioła, tak, oczywiście.
No to wszystko to, co doskonale znamy z kuchni, to bez czego sobie dobrej kuchni nie wyobrażamy. A magia olejków eterycznych faktycznie jest magią niebywałą. Kąpiele leśne proponowane przez między innymi badaczy japońskich jako idealne antidotum na wiele, wiele dolegliwości, przez lekarzy skandynawskich zapisywane takie spacery, czyli właśnie kąpiele leśne są niemalże na receptę. Właśnie wszystko za sprawą tych olejków eterycznych. A tu się okazuje, że nie tylko taki sposób wykorzystania, ale również jako konserwator żywności. Bardzo, bardzo Ci dziękuję za to spotkanie, za to nowe spojrzenie na sposób konserwowania produktów spożywczych i jeszcze taki, prawda, z wartością dodaną. Bardzo Ci serdecznie dziękuję i zapraszam na kolejną odsłonę spotkania z doktorantem.
Bardzo dziękuję również za spotkanie.